W Dobrzykowicach będzie przebudowany taki węzeł komunikacyjny, właściwie droga biegnąca przez Dobrzykowice z Wrocławia do Chrząstawy, ale także kawałeczek drogi odejścia w kierunku Kiełczówka. Za chwilkę o tym będę rozmawiał tutaj z zarządcą drogi, z przedstawicielem zarządcy drogi. Natomiast chciałbym powiedzieć o pewnej rzeczy, która mnie ucieszyła, mianowicie o tej tablicy, która jest za moimi plecami. Pamiętacie Państwo, kiedy była robiona droga do Kiełczówka, no powiedziałem parę słów krytycznych odnośnie tego, że nie ma informacji, kto robi drogę, kiedy droga będzie zrobiona i tak dalej. Natomiast muszę powiedzieć, że bardzo miłym akcentem jest właśnie ta tablica, która jest za moimi plecami, gdzie jest informacja, że tą inwestycję, która się tutaj za chwilkę zacznie, realizuje powiat wrocławski oraz informacja, a właściwie przeprosiny, że powiat wrocławski przeprasza mieszkańców za utrudnienia, które tutaj wystąpią, bo one wystąpią. Nastąpiła zmiana władzy w starostwie powiatowym. No i widać też jakby nowe podejście, które mnie akurat, bo mam takie oko do tego już dziennikarskie, mnie bardzo cieszy, bo to oznacza, że jest jednak taki szacunek elementarny dla ludzi, którzy tutaj mieszkają, bo przecież prawda jest taka, że samorządowcy różnych szczebli tak naprawdę pracują dla naszego dobra. To jest w pewnym sensie służba płatna, bo taka jest prawda, ale to jednak jest służba. I takie podejście do mieszkańców, wyjście z informacją i poszanowanie mieszkańców na pewno jest dobrze odbierane przez tych, którzy tutaj zamieszkują, przez tych, którzy przejeżdżają przez tę drogę. A my zobaczmy w takim razie, co tutaj będzie zrobione, z czym mieszkańcy mogą, a też i muszą się liczyć.
Beata Kaczka-Folaron, <clears throat> dyrektor Wydziału Dróg i Transportu przy Starostwie Powiatowym we Wrocławiu. Zajmujemy się m.in. tą inwestycją w Dobrzykowicach, przebudowa drogi, w zakres której wchodzi budowa chodników, azylu i poszerzenia do lewoskrętów na drogę, na ulicę Stawową. Pojawi się również zatoki autobusowe, <clears throat> no i nowa nawierzchnia. Nie będzie jezdnia poszerzana w całości, jezdnia będzie miała 6 metrów szerokości. Są utrzymywane, częściowo będą utrzymane rowy, częściowo będzie kanalizacja. Wynika to między innymi z tego, że nie chcemy spowodować, że po wykonaniu kanalizacji pojawią się problemy z odwodnieniem w większości części posesji, które no, są jednak do tych rowów drogowych odwodnione.
Także tak ogólnie to jest taki zakres tych robót. Koszt tych robót wynosi około 2 milionów. Mamy tutaj zewnętrzne pieniądze, tak zwane schetynówki, również zgodnie z podpisaną umową 200 tysięcy dokłada gmina w ramach budowy chodników. Chyba to wszystko z takich technicznych rzeczy. <laughs> Natomiast jeszcze na pewno trzeba się liczyć z tym, że będą utrudnienia w ruchu. Potrwają one, no planowane jest do końca października. Będziemy się starać tego terminu dotrzymać, no ponieważ, tak jak powiedziałam, mamy tu zewnętrzne pieniądze, które musimy w czasie rozliczyć.
Obligują po prostu.
Obligują do rozliczenia się w czasie. No jeżeli coś wyjdzie niespodziewanego, coś, no zawsze jak tutaj w trakcie budów drogowych może się coś pojawić, no to niechętnie, no będzie może trzeba przedłużyć, ale nie zakładamy takiego schematu generalnie. Schemat jest bez usterek.
A może powiedzmy w takim razie, bo to można powiedzieć to w ten sposób, że tutaj będzie przebudowa takiego mini węzła dobrzykowickiego. To brzmi tak dumnie, ale tak jest, no bo tutaj jesteśmy przy skrzyżowaniu, które po remoncie, zwłaszcza drogi na Kiełczówek, stało się skrzyżowaniem mocno obleganym. Czy to jest taki węzeł faktycznie w Dobrzykowicach komunikacyjny, który jest w tej chwili trudny dla kierowców? Jakie prace będą wykonane?
Tak jak już powiedziałam, tutaj w obrębie tego skrzyżowania na drodze, którą w stronę Kiełczówka, no to będzie tylko nowa nawierzchnia. Będzie też wykonany,
Do którego miejsca, bo to też jest ważne.
zgodnie z projektem to gdzieś tak 20 metrów, nie więcej. Natomiast w tej chwili jest też przygotowywany <clears throat> taka koncepcja i projekt na wykonaniu kilku miejsc postojowych po stronie kościoła oraz fragmentu chodnika do wejścia na teren tam chyba szkoły. I to będzie jakby w ramach tej inwestycji, która będzie, jest cała główna, jest na drodze Wrocław do Dobrzykowice, na Dolice, dalej do Jelcza.
A to są dalekosiężne pewnie plany, bo w ramach tego zadania, to z tego co ja się orientuję, to będzie od wlotu do Dobrzykowic do wylotu.
Znaczy od skrzyżowania z drogą na Kamieniec do końca zabudowy w Dobrzykowicach. Natomiast w obrębie, tak jak Pan powiedział, tego węzła będzie wykonany lewoskręt właśnie w stronę Kiełczówka, żeby samochody jadące dalej nie zatrzymywały się.
Czyli tutaj na tym skrzyżowaniu, tak?
Tak, ale na głównej drodze ten Na głównej drodze będzie ten lewoskręt.
A przepraszam, bo mi się obiło uszy, a nie wiem, czy to prawda. Światła, które będą kierowały ruchem, tu są planowane, czy nie?
To znaczy, to nie będą światła, które będą kierowały ruchem, będą to światła wzbudzane, które po prostu umożliwią przejście pieszych. Tylko na tej zasadzie wlot ten, znaczy nie będą objęte tymi światłami wloty, jedynie wzbudzane na przejściu właśnie w obrębie azylu.
A, czyli te samochody, które jadą Wrocław, powiedzmy Chrząstawa, te samochody będą ograniczane w razie czego światłami, kiedy pieszy będzie przechodził.
Tak, tak. Jeżeli pieszy pojawi się na przejściu, wzbudzi, to wtedy po jakimś czasie pojawi się zielone światło dla pieszych, a czerwone dla jadących samochodów.
Czyli wiemy, że będzie tutaj właściwie, że już roboty ruszyły, że będą utrudnienia. Parę słów możemy powiedzieć o tym, jak samochody będą pokierowane, czy to jeszcze nie jest dopracowane?
Znaczy generalnie roboty będą jakby takie dwie fazy, faza robocza i faza nocna, przynajmniej tak jest to ustalone w chwili obecną z wykonawcą. Po prostu, żeby do połowy osi będą z reguły w ciągu dnia roboczego zajęta jezdnia. Będzie sterowane ręcznie ruchem, żeby po prostu wzajemnie sobie no, nie było zderzeń. Natomiast w momencie, kiedy zakończą się roboty w obrębie <clears throat> wygrodzenia, na wieczór, kiedy już nie będzie robót, będą całe jakby zastawy przesuwane bardziej do krawędzi jezdni i ruch będzie powiedzmy na tych 5,5 metra będzie odbywał się ruch kołowy. Niemniej oznakowanie typu zwężenie, roboty drogowe, one będą funkcjonowały, prawda? Natomiast szczegółów takich jeszcze nie wiem, bo nie mogę powiedzieć aż dokładnie, ponieważ projekt został jakby odesłany do projektanta na korekty. Zobaczymy, czy to wszystko wprowadzi, bo jutro ten projekt ma być dostarczony do starostwa, żeby można było go zatwierdzić i żeby roboty ruszyły już taką pełną parą.
W ramach tej wykonywanej pracy ma być chodnik. To ma być chodnik po jednej stronie czy po obu stronach głównej drogi tej wrocławska, jeśli się nie mylę, to jest ulica.
Tutaj do tego skrzyżowania od początku, tam od drogi na Kamieniec, chodniki są dwustronne. Potem w niektórym miejscu pojawia się chodnik jednostronny. Natomiast staraliśmy się jednak, żeby w większości były to chodniki dwustronne ze względu na zabudowę, która jest w Dobrzykowicach przy tej drodze.
W takim razie trzymamy kciuki, żeby wszystko poszło z planem, żeby nie było długo utrudnień. Na pewno mieszkańcy będą się cieszyli, kiedy ten węzeł zostanie już tutaj przebudowany. Ja bardzo dziękuję za rozmowę.
Również dziękuję i mówię, życzę mieszkańcom i sobie, żeby ta robota szybko poszła. No jeszcze raz przepraszamy za to, że pojawią się utrudnienia w ruchu, no ale to jeżeli chcemy coś zrobić, to coś musimy tak samo pogorszyć na daną chwilę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.